Tymczasem Krzysztof zarówno na Instagramie, jak i przez opcję Q&A zapytał mnie, co się w zasadzie odpierdziela w WandaVision. O co chodzi z tym Quicksilverem z filmu Foxa, no i przede wszystkim jakie to ma i czy ma odniesienie w komiksach. No dobra, zacznijmy od początku i bardzo syntetycznie. Wanda Maximoff, czyli Scarlet Witch, w zależności od wersji, jaką ją spotkacie w komiksach, jest albo mutantką, albo nią nie jest. Jest albo córką Magneto, albo nią nie jest. Jej moce to reality warping, czyli taka zmiana rzeczywistości na życzenie, albo wcale nie do końca. Bo być może to magia chaosu pochodząca od Ktona uwięzionego pod górą Wundagore. Co jest istotne, niezależnie na jaką jej wersję traficie, w sensie na jaki okres publikacyjny, to słynie ona z overreactingu. W sensie jak zajmiecie jej miejsce do parkowania pod supermarketem, to może z tego nie być nic, albo może wymazać z egzystencji was i waszą rodzinę. No i swego czasu Wanda miała dzieci, które stworzyła z odłamów duszy Mephisto, no ale wcześniej czy później te odłamy duszy Mephisto wróciły do Mephisto, więc dzieci przestały istnieć. I wtedy też Agatha Harkness, ta sama Agatha Harkness, która jest też w serialu, wymazała jej pamięć, żeby rozwiązać problem. Ale niestety wiedzieli o tym Avengersi i potem Wanda wiedziała, że Avengersi o tym wiedzieli, więc się wściekła i zrobiła Avengers Disassembled, zabijając trzech z nich. Potem, żeby to wszystko naprawić, za namową Quicksilvera w wydarzeniu House of M tworzy taką cudowną rzeczywistość, w której każdy dostał dokładnie to, co chciał. I to jest taki klasyczny reality warping, w sensie zmienia się rzeczywistość i jednocześnie mamy te same byty i te same osoby, które były wcześniej ze zmienionymi wspomnieniami i zmienioną wokół nich rzeczywistością, ale też są byty, które wcześniej nie istniały i zostały powołane do życia, a są też takie, które wcześniej istniały, a teraz już nie istnieją. No i co najistotniejsze, to działo się na skalę całego świata. No i przechodząc na grunt serialu, bo jak możemy zauważyć, no pewne podobieństwa już tu widać z tym, co będzie w samym serialu. Wanda jest trochę wściekła, bo Visiona wzięli i rozłożyli na części zamienne. Jedzie sobie do miasteczka Westview, gdzie tworzy sobie taką magiczną bańkę i wewnątrz tej bańki jest jej czar. I ten czar zmienia świadomość osób, które znalazły się w środku, ale co ciekawe, są też osoby, które zostały powołane do życia tylko wewnątrz tej bańki. No i tu pojawia się wątek dzieci oraz Visiona. Oczywiście jest to na dużo mniejszą skalę niż w przypadku wydarzenia House of M oraz istnieje ta fizyczna granica pomiędzy sferą objętą czarem a resztą świata. Natomiast jeżeli chodzi o serialowego Quicksilvera, to jest to taki delikatny trolling ze strony serialowej Agaty Harkness. Bo ta postać o tym wyglądzie, jakkolwiek zbieżna z wyglądem Quicksilvera z filmów X-Men, to jest jeden z mieszkańców Westview. A to, że zachowuje się jak Quicksilver, jest w zasadzie wynikiem tego, że Agatha stworzyła wokół niego taką iluzję, żeby trochę bardziej zinfiltrować Scarlet Witch. No i tak, oczywiście to jest absolutny easter egg dla nas, widzów, bo to my widzieliśmy go w tych różnych rzeczywistościach. Z drugiej strony multiversum jest nieskończone, więc kto to wie. Wszystko jest jak poezja, uwielbia się rymować. Mutanci wprawdzie w pewnym sensie już pojawili się w MCU, chociaż w przypadku Xaviera nieużywane jest słowo mutant, a w przypadku Kamali Khan, Miss Marvel mamy zasugerowane, że może jej moce pochodzą z jakiejś genetycznej mutacji i w tle gra muzyka z X-Men, no ale to jeszcze jak dla mnie niewiele znaczy poza easter eggiem. Jeżeli spodziewamy się wreszcie Wolverina w MCU, no to ja osobiście obstawiałbym wydarzenie pokroju Tajnych Wojen. No bo jednak jak łamiemy rzeczywistości, to łatwiej jest przerzucić jednych tu, drugich tam.
A prawda jest taka, że w ramach serialowych easter eggów dostaliśmy już takie jakieś wycinki prasowe z informacjami o tym, że jakiś tam koleś pobił się w barze i miał szpony. Więc totalnie może być tak, że mutanci od zawsze byli i są i będą w MCU, tylko w jakimś momencie ich rola urośnie. Mam nadzieję, że co nieco pomogłem.